Siema! Zaczynamy w bardzo ciekawym miejscu. Pamiętacie ostatni odcinek, jak próbowałem się dostać do tej strasznie dziwnej dziury? To ja już to wiem, ale wy zaraz to zobaczycie, bo próbowałem się tam gdzieś dostać do dziury, no i w sumie było średnio, o właśnie się zmieniła pora roku. I ja już to widziałem, jak wyłączałem grę, a wy za chwilę to zobaczycie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jest 5:50 i to jest mniej więcej ta godzina, o której się wyłaniają hordy zombie ze swoich jaskiń. I tak, zatrzymałem się przy pieprzonej hordzie. I tutaj jest teraz zajebisty plan, bo potrzebuję sobie zaznaczyć ten punkt. Umieść znacznik, no tutaj bym chciał znacznik, tak. Ja tutaj potrzebuję zrobić troszeczkę huku. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra. Muszę to troszeczkę ustabilizować. Tu głównie chodzi o to, żeby cała ta horda za mną pobiegła. Tylko żeby mnie nie zrzuciła z motoru. Oj, i żebym nie zginął przy okazji. O kurwa. Dobra. No, ale teraz trzeba uciekać. Bo się ogólnie robi niefajnie w tym miejscu. O nie. O nie. Mam nadzieję, że sobie właśnie nie strzeliłem w kolano. I że tamta horda właśnie za mną nie biegnie. Prawda?
O mój Boże!
O kurwa.